Witam Cię z tej strony Hintmon i witam Cię już na 77. odcinku z Ghost of Tsushima. Nie ma co przedłużać, zapraszam Cię do oglądania. O, kolejna trutka. Sporo jej tu. Gdzie mnie prowadzisz, ptok? Gdziekolwiek jesteś. Bo coś mi znikł z oczu. Dobra, rybacz ptoka. Są jakieś kolejne misje blisko? Chyba to tylko. Zrobię to, to i główną misję. Obóz pana Shimury. Boskie zadośćuczynienie. Tylko jeszcze zaparzę sobie yerbę. To lecieć do misji trzeba. Jak coś kuń nie chce mi przyjść. A raczej się pojawić. Bo trudno to nazwać przyjściem. Gdzie są Mongołowie? O ten obóz chodzi? Ej, w drugą stronę ja mam iść. No ale jak jest obóz blisko, to czemu by nie? Zmarł śmiercią tragiczną. Przeprawa skliwych wód. Strzałką bym w niego trafił, jakbym mógł. No właśnie, zatrutych strzałek. Ja chciałem halucynogennych strzałek, ale mogą być zatrute. Zatrute to są te. One mają fajny efekt. No i git, mam zrobione. Tamten jeszcze się rzuca na ziemi. W namiotach w teorii powinien być jakiś artefakt. Najpewniej w największym namiocie. Tylko pytanie, który tu jest największy namiot. Ty, w sumie w wodza by było spoko tak walnąć. Tą morderczą strzałką. Gniewu. Mam nadzieję, że teraz nie widzi przez ściany przez to. A, nadal trenuje. To niezła ta strzałka.
A no właśnie, zapomniałem o tym kompletnie. LOL. Zapomniałem, że teraz dowódców mogę ściąć. I po ścięciu dowódców cały pasek ducha mi się ładuje. O tym zapomniałem. Postawy ducha nie ma co używać na jednego.
来い。
Tylko jeden został. Chyba. Myślałem, że we mnie strzela, że jakimś cudem mnie widział. Kuźwa! Tego się po nim nie spodziewałem, że aż tak szybko we mnie strzeli. I pasek ducha poszedł. Się ebać. Gdzie ja miałem iść? W drugą stronę. Ale kolejna wioska zrobiona. Która? 12 na 17. Okej. Jedną tylko mam odkrytą. Chyba że ta też zalicza do wioski. W sumie całkiem realne. Dobra, weźmy ich konia. Może być ten biały. Halo! Musiałem konia zabić, żeby go też. Chyba że mi się zbaguje i go nie mogę trafić. Szad. O, chorągwia. I jeszcze jest filar honoru. Z niebieskim skinem do katany. Rzeka Złotych Koi. Dziwnie to wygląda. Myślałem w sumie, czy by nie napisać po prostu do twórcy tego filmiku. Bo pewnie by pamiętał. Dobra.
神社が荒らされておるな。誰の仕業だ。むごいな。悪心を起こしたようだ。元には戻るまい。よくも先人の努力を。
Rozwalili. Zabili biednego lisieła.
狐のムクロロ。神の使いを恥ずかしめるとはな。
Pierwszy raz zabili liseła w tej grze. Nawet ja nie mogłem go zabić, bo jak celowałem na liseła, to od razu ten znikał celownik. Dobra, cześć Kalspix. Miłego wieczoru. O, liseł inny!
対馬の民に対する侮辱だ。
Fajnie, że rozmawia z lisełami.
犯人を知らぬか。
Podążaj za lisełem. O, widzę, że liseł też pomordował innych.
蒙古だ。奴らの所業か。
Fajnie, że pieseł też się zalicza do wrogów. Są tu jeszcze jacyś? Ile tych lisełów tu jest? Jeden liseł, drugi liseł. A temu jeszcze jest mokro. Dziwnie to brzmi. Bo pada deszcz. W ogóle w tej grze chyba dopiero jest pierwszy raz na tym live'ie. Znaczy na tym live'ie. Na tym live'ie dopiero pierwszy raz to ja widzę deszcz. Wydaje mi się. Albo przynajmniej dawno nie widziałem. Jestem schowany. Lisełów jak lodu. Znaleźli kolejnego liseła. I jeszcze jednego słyszę tam gdzieś. Szybkie skrytobójstwa muszę dwa zrobić. Będę mógł na nich zrobić dwa skrytobójstwa? Tak, mogę. Wróć do sojusznika. Nie mogą napisać wróć do lisa? Pieseł jest tutaj gdzieś jeszcze.
まだ兵がおるはず。
Nie ma tu łucznika żadnego, nie? Jest. Jestem ciekaw, jak na niego to zadziała. Ta złość. Czy on będzie strzelać z łuku, czy pójdzie do nich z mieczem? Powinien chyba z łuku strzelać. Jo. Jest w tym dobry. A tamtego co? Nie masz takiego cela, żeby trafić parę metrów w bok? A, psa jeszcze zajebał. Myślałem, że we mnie strzela. Kuźwa. Ile ich tu? Użyłem tej postawy ducha, ale za daleko są od siebie oddaleni.
A ten pies co tam robi? Tak jak muszę wszystkich zabić. Pieseły też. To nie wiem, czemu celuję im w głowę, bo łucznicy dają tak na hita, ale... No bywa. O, tam mogę użyć tej postawy ducha. Chyba że zaraz ją stracę. No chodź, liseł. Szkoda, że muszę iść za tobą. No ale bywa. Mogę zrobić postawę ducha na nich?
があんなに不届き者どもめ。
Pomści świętego lisa. I to wszystko przez liseła. Postanowili zaatakować biednego liseła. Upiorna precyzja. Za co jest upiorna precyzja? Chciałem się dowiedzieć, ale ktoś tu jeszcze był chyba. Dobra, mogę na szybko zobaczyć. Wars Rumble. Ale to mnie nie interesuje i co to jest? Zabij 20 wrogów atakami z postawy ducha. Okej. Jaka to była? Upiorna. Nie byłem pewien, czy upiorna, czy potworna to było. Oj, pies mnie widzi.
今ので最後。
Ile lisełów powybijali tutaj?
よし、お主ら、友の仇は討ったぞ。
Jeden liseł, dwa liseły, trzy liseły, cztery liseły, pięć lisełów tutaj widzę koło siebie. Mogę wszystkie pogłaskać?
どうか成仏してくれ。
Mam nadzieję, że twórcy wymyślili taką rzecz, że da się wszystkie pogłaskać. W ogóle nie widziałem, kiedy dostałem punkt. Proszę, dajcie mi pogłaskać każdego z kolei. Nie, liseły! O! Zostawili mi chociaż jedynego.
Chociaż jeden dał się pogłaskać. I nie wie, co z sobą <laughs> zrobić, ten liseł trochę tak jakby. Nie żeby coś. O, udało mu się. Ale misja w miarę spoko. No kurde, to bym zrobił na początku. Potem to. Chyba to potem. Albo poszedłbym na to. Na nich. Ominąłem jakąś walkę tutaj, czy wszystkie mam? Chyba wszystkie. No to to zrobię i potem na walkę idę jeszcze. Co prawda ta walka, jeśli będę miał wszystkie kropki, to potrwa dosłownie 10 sekund. Może nawet mniej. Jeśli mówię o samej walce, a nie jeszcze rozmowie z nim. Ale nadal to walka. Bo wystarczy użyć dwa razy tańca gniewu i go nie powinno być. Tu jeszcze nie byłem. Byłem kiedyś w podobnej stajni, pamiętam, ale nie w tej. Co to jest? Sól? Śnieg? What is that? Tu nic nie widać. Zapasy. Zapasów nie potrzebuję, mam 3322. Skóra. No to w miarę jeszcze potrzebuję. W sumie to jest jedyna rzecz, którą potrzebuję. Aktualnie, bo jedyne co mogę zrobić, to ulepszyć pancerze. Znaczy, aktualnie nie mogę ulepszyć pancerze, ale zostały mi tylko chyba 3 pancerze do ulepszenia. Żadnej broni, żadnego niczego innego. Czy iść za ptakełem? Dobra, ptakeł mi znikł. Pytanie, czy postawa ducha zależy od tego, czy dostanę cios od wrogów, czy też od spadnięcia. Czy jeśli bym spadł, to by mi te wszystkie kulki zniszczyło. O, ale na nich mogę tutaj użyć tego.
Ścięłem! Ściąłem. Mogłem go później ściąć w sumie. Nie wiedziałem, że to jest przywódca. Ty! Chcieli mnie zaatakować! Jak ja robię tą postawę ducha, to oni mnie nie atakują. Ile razy możesz oberwać? A ty strzelasz tylko raz, bo masz jakieś ogniste strzały. No właśnie, ja mam 2 punkty, mogę dodać w coś. Na przykład skrytobójstwo. Kolejne. Dobra, mogę dodać w kolejne skrytobójstwo. Zapomniałem kompletnie o tym. I tutaj wtedy zostanie ostatnie jeszcze... A nie, to jest błyszcząca aura, dobra. To jednak może to. Skoro skrytobójstwo już mam, że w razie zgonu jeszcze mogę wstać. To już powinienem mieć dawno. Czyli jeszcze brakuje mi tylko to. 2 punkty. Postawię mam wszystkie. To. 4 punkty. 5 punktów, 6 punktów, 7 punktów i 8 punktów. 8 punktów i będę miał wszystko. Wymaksowane już. Czyli w sumie niedużo. Kwestia dwóch live'ów. Na jednym live'ie najczęściej dostaję około 6 punktów. Gdzieś tu chyba 2 dostałem. No w sumie to zależy, co robię akurat na live'ie. Czy chodzę po tych znakach zapytania, czy raczej właśnie misje poboczne. Or what. Można tu wejść? Wieśniak robi głośny płacz.
下がれ。ああ、ご無礼を。てっきり蒙古かと。
To obrabia?
この像、伊蔵が彫ったものだな。
蒙古は父を殺すだけでは足りず、その傑作を汚しました。
お主は息子か。あやつの新作は二度と見られぬのだな。
この像は元に戻せます。そのためには道具がいるのです。
Pewnie Mongołowie go zabrali, o.
蒙古に乗っ取られた家にあるのです。
俺が取ってこよう。伊蔵の無念を晴らしてやらねばな。
ありがとうございます。道なりに進めば我が家があります。もし蒙古がいたら。
分かっておる。
Oki. Ciało i kamień.
Jak ci idzie nawalanie młotkiem? A, co chwilę przecierasz ręką twarz sobie. Ale przejebana robota. A przynajmniej ma inne jakieś nawalania. Raz szybciej, raz wolniej nawala. Ale on walnie dosłownie z 10 razy 15 już przeciera czoło. Chyba że to nie jest zmęczenie, lecz... Nie wiem, jak to się nazywa. Kuźwa. Lecz. No. Że tak to nazwę strach przed tym, że coś zrypie. Zapomniałem tego słowa. Jednego. Że nie tak rypnie młotkiem i odpadnie połowa skały. U góry będzie twój dom? Jest zapisywanie jakieś. Więc może... O, ptok. Tylko ja je gubię ostatnio coś. I nie chcę za nim iść, jak jestem już przy domu. No to jest chyba przynajmniej dom. Jakaś drewniana konstrukcja. A, chyba że to jest to. A, tu jest dom, dobra. Są Mongołowie. Macie dowódcę? Nie trafiłem.
ここが伊蔵の家か。
Dobra, wolę tego użyć. Bo zaraz mnie ktoś jebnie i stracę postawę ducha całą. Tak wolno. Oj nie, nie łucznik.
道具があるはずなのだが。
Na jednego nie ma co używać postawy ducha. Ocal rzeźbiarza. To co jego ojciec jednak żyje? Czy to jakiś inny rzeźbiarz?
誰がどう
A, tu ja tu byłem chwilę temu, dobra.
もしや伊蔵殿、生きてお
誰だ？
O.
ったか。
何しに来た？
Uratuj.
伊蔵殿、無事であったのか。蒙古に殺されたと聞いたが。
息子からか。
お連れしよ
いいえ、わしが生かされてるのは蒙古の武将に腕を認められたからだ。
う。お主の彫った像はいたずらに破壊されておるぞ。
わしの作品をフビライに献じたいと言われてな。断れるものか。
荷をまとめついてこい。
どの像が壊されてしまった。
道沿いの菩薩像だ。
あれは息子が生まれた時に彫ったもの。つまらん不出来の像だ。
そうだろうか。
いおりはできた息子だが、芸を見る目は養ってやれんかった。
No bierz te narzędzia.
お主がどう言おうと、あれより立派な像は屈指にないぞ。
くしとな、大元国の広さを知らんわけではあるまい。
お主が求めるのは名声か。
責めるか。誰もがクロードを敬い崇めてるぞ。
民のため戦うからだ。
なるほどな。己の務めと己の道を天秤にかけたことがないのだろう。
Nie mogę niestety biec. A ten co?
こっちだ。
No chodź. Nie mamy czasu, musimy cię zaprowadzić do twojego syna. Który się okaże, że ciebie zabije. Albo nie żyje dlatego, że postanowił z Mongołami się zaprzyjaźnić. Przez co powiedział, o!
隠れろ。音を立てるな。
だが息子が。
静かに。
Cicho bądź. Czy to jest dowódca? Tam? W tym hełmie? To jest po prostu ciężko zbrojny. Kuźwa! Fleszem bym prawie dostał. A jego syn zmarł.
ああ、いおり、なんとひどい。
お主の像を守ったのだ。
息子の命と比べたらこんな像など。
息子を思うなら父として像を修繕してやれ。
すまんな、いおり。
Ciało i kamień. Kolejna misja dodatkowo wykonana.
What? Wiem, co napisałeś, ale why to napisać? A to jest ten posąg! Ja go nie widziałem, myślałem, że to jest po prostu skała. Ładny. Też zażądam takiego, jak wbiję pierwszy milion na YouTubie za jakieś 200 lat. To też będę prosił o wykonanie tego posągu.